Ginekolog tak dość sceptycznie podszedł do mojej decyzji, że chcę tą ciążę utrzymać. Ale po co pani, to jest czwarte, to jest piąte dziecko, ma pani już zdrowe, nie wiadomo co z tego będzie. Z wielkimi takimi obiekcjami rzucił mi skierowanie do szpitala. Zrobi pani sobie z tym, co chce. Mając czworo dzieci, zdawałam sobie sprawę, jaka to jest fantastyczna rzecz przytulić dziecko w ramionach. Jak to dziecko potem oddaje to, co otrzymuje. Przez dziewiętnaście tygodni y, krwawiłam. Mimo, mimo tego lekarze zapewniali mnie, że wszystko jest w porządku. Y, I odsyłali do domu. Czułam tą taką niechęć lekarzy do tego, by zrobić coś w kierunku, żeby y, podtrzymać ciążę, żeby mi pomóc, żeby przygotować na ewentualne trudności. No, bolała mnie obojętność. Lekarze tak jakby nie chcieli ratować Piotra, bo gdy trafiłam do Szczecina, do kliniki, tam pediatrzy zadawali mi pytanie, dlaczego nie byłam pod K T G, dlaczego nie leżałam na oddziale, dlaczego to czy tamto nie zostało wykonane. A ja nawet o tym nie, nie wiedziałam, nie słyszałam. Nie zdawałam sobie sprawy, że to powinno być. Żaden z lekarzy mi tego nie zasugerował. Mimo że byłam w szpitalu yy, tydzień. Yy, ten tydzień to spędziłam po prostu leżąc i krwawiąc. Zostałam z-, zostawiona sama sobie, tak jakby po prostu lekarze y, czekali na to, że skoro ja nie chcę, nie proszę o przerwanie ciąży, to niech to, niech to samo się do-, zakończy. Ale Piotr jednak walczył <laughs> i walczy do dzisiaj.
Kiedy przyszło do porodu, poród o czasie w trzydziestym ósmym tygodniu, okazało się, że są komplikacje. Piotruś się urodził i szok. Dziecko z reguły wydaje krzyk, jak przychodzi na świat. Nie było. Wiedziałam, że coś się dzieje, bo dziecko zabrano. W którymś momencie lekarz przyszedł i podał mi Piotra. Był niebieski. Był niebieski. Był po prostu siny. To była zamartwica, tak jak potem się dowiedziałam. Biło mu tylko jeszcze serce. Było, mięśnie miał zwiotczałe, nie oddychał, skóra była sina. Piotr trafił z podejrzeniem wrzodu żołądka na oddział w Szczecinie. Tam na Ojomie pani doktor, ordynator tego oddziału, nie pozwoliła Piotra pokroić, tylko czekała na wyniki badań. Miał zaburzenia krzepliwości krwi, wysoką anemię, sepsę i podejrzewano skazę krwotoczną. Co mnie w tym wszystkim najbardziej bulwersuje, to to, że lekarze dopiero gdy urodziłam Piotra, wie pani, że to będzie roślinka?
Według mnie każde życie ma znaczenie. I trzeba to pokazać, bo miałoby mnie tu nie być, a jestem. I mam gdzieś z tyłu głowy coś takiego, że no jednak muszę to nieść dalej, <laughs> że jednak nie zawsze musi być ten najczarniejszy scenariusz, bo zawsze gdzieś jest to światełko nadziei i warto czekać. Życie jest najważniejszą wartością. Życie i rodzina to, to jest podstawa.
A tak a propos życia, to mi się nasuwa taka refleksja. Piotr urodził się bardzo chory, bez szans na przeżycie, a jeżeli już, to roślinka. Piotr wyszedł, skończył technikum, natomiast córka urodziła się zdrowa i na studiach zachorowała na schizofrenię. Dzisiaj funkcjonuje w obrębie swojego pokoju, nie unika kontaktów z ludźmi. Szanujmy życie, bo przykazanie mówi nie zabijaj. Nie mówi nic, że bądź zdrowy, bo kwestia zdrowia jest względna. Są ludzie chorzy, którzy się świetnie odnajdują i w społeczeństwie funkcjonują ze swoimi chorobami, niepełnosprawnościami, więc, ale żyją i mają tą szansę.
Zacząłem jeździć na rolkach w wieku dwóch i pół roku. E, zabrałem je siostrze starszej i tak zacząłem jeździć. Mm. Później z rolek e, najstarsza siostra przeciągnęła mnie na łyżwy, co też lubię robić, mm, ale e, od jakiegoś czasu e, zacząłem jeździć konno, <laughs> co bardzo mnie wciągnęło. Od dziecka konie bardzo lubiałem, ale się ich bałem, ale teraz się do nich przekonuję, <laughs> więc nigdy nie jest za późno.
Nie wiem, jakby było, gdyby, gdyby to była moja pierwsza ciąża, gdybym była młodsza, gdyby, gdyby wszyscy na mnie naciskali, żeby, no i żebym może nie miała tak silnie ugruntowanej wiary. To bardzo możliwe, żebym dała się przekonać do aborcji, ale mając Czworo dzieci. Zdawałam sobie sprawę, jaka to jest fantastyczna sp- e, rzecz, e, przytulić dziecko w ramionach. Jak to dziecko potem e, oddaje to, co otrzymuje. E, Jeżeli, jeżeli stajemy przed y, y, wyborem urodzić chore dziecko, y, a urodzić, y, a dokonać aborcji, y, chciałabym, żeby jednak mm, dać temu dziecku szansę, bo lekarze są tylko ludźmi. Jak widać na przykładzie Piotra, y, mogą się pomylić, to jedno. A drugie, y, są rodziny, które przyjmują chore dzieci. Moja koleżanka przyjęła dwoje takich chorych dzieci, y, nie malutkich, to już były dzieci w wieku y, pięciu i siedmiu lat. W domu dziecka, których ze względu właśnie na wady serca dwóch braci nikt nie chciał. Dzisiaj to są dorośli mężczyźni, którzy kochają swoich rodziców nad życie, wiedzą, że są adoptowani, którzy założyli rodziny i są szczęśliwi, że mogą żyć.
Jeśli chodzi o aborcję, to no jest to ciężkie, ale bo to jest właśnie to, że dużo kobiet mówi mi, że <laughs> mam się nie wypowiadać na ten temat, bo jestem mężczyzną i <laughs> dziecka mieć nigdy nie będę. Mówią, że jest to wybór, ale według mnie nie jest to wybór, tylko no, pozbawienie życia dziecka. Każde życie ma znaczenie i, i trzeba przemyśleć takie rzeczy. Jestem po to, żeby pokazać, że nawet kiedy mówią, że jest tragicznie, może być dobrze. Bo miałem być martwy, byłem martwy, a teraz żyję i cieszę się pełnią życia.